Jest, jest! Piękne branie. Nie zdążyłem włączyć kamery. Lipień, na pewno, bo błysk widziałem ryby. Ja wiem, ci nie... Teraz, no, pobliż się. Dobra woda. Pstrągi. Ale jakie piękne. No hodowlane tutaj właśnie będziemy te pstrążki jeść. Oj, tu muszkę bym wrzucił, to była rzeźnia. Jak widzicie, jedziemy na odcinki górskie. Tak, tak, tak. W końcu upragniony trening muchowy. I zobaczymy lipień, pstrąg. Oby rybka obrodziła. Zobaczcie, co działo się wcześniej. Kilka ujęć z tego, co działo się koncertowo kilka dni temu. I zaraz widzimy się na miejscu nad wodą. Nad rzeczką. Hej! Picie wody na trasie.
Proszę.
Jak się wabimy? Proszę, Sandro, powiedz.
Chrupcia.
Chrupcia. A to jest Sandra.
Ejo.
A to jest, proszę, chrupcia. Jak pije. Ja wiem, ci nie... Teraz, no, pobliż się. Dobra woda. A to Kubuś. Cześć, cześć, kierowca nasz.
Czołem. Zobaczcie, jaka miejscowość. Warszawko.
O, i se jedziemy. Taki vlożek będzie. Zamieszczę to do filmu wędkarskiego, co prawda, ale takie migaweczki. Nie obrazicie się, nie?
Absolutnie.
No i proszę bardzo. Banerek. Pyk. I tu gramy. Kołobrzeg. Krótki update z Kołobrzegu. Tak, tak, w Kołobrzegu jesteśmy. Room tour. Jestem w hotelu. Olimp, bardzo fajny. Standardcik, <laughs> jak na trasie czuję, gramy koncerty, także tutaj zameldowanie. Dzisiaj gramy festiwal, jutro koncert i w niedzielę powrót. Tak to wygląda, szybciutki room tour. Nawet słuchajcie, jest lodóweczka, proszę bardzo.
A tak to wygląda. Łazieneczka, proszę bardzo. Wszystko, co ma być, to jest. Deszczownica. Pyk, pyk. No i tyle, nie ma co. Taki meldunek z nad naszego kochanego polskiego Bałtyku. Tu tarasik. I tak oni. O, i tu hotelik mój. Proszę. Teraz laba, jutro próba, soundcheck i gramy koncert. Oh yeah. I zachód słońca, proszę bardzo. Da, da, da. Ale bajera. Ujęcie Spielbergowskie.
Czas apokalipsy. Czas apokalipsy.
Apokalipsy.
Tak, jak z plakatu, wiesz.
I mamy sprzęcik. Zaraz odpalamy. Tu jest fajna miejscówka, ale niestety wysoka dość woda po deszczach ostatnich. W tej miejscówce miałem pstrągi. No jesteśmy na odcinkach specjalnych górskich. Niedaleko Kaszub. Zabrałem Was w końcu nad wodę. Po prostu się tak nie mogłem doczekać i tak to planowałem. Ciągle przesunięcia koncerty, jakieś festiwale, wyjazdy. Także no jestem, ale na razie nic ani dotknięcia nie miałem. Melduję się nad wodą z muchówką. Kiełżyk na haku czternaście czy dwanaście. Tylko jedna mucha, średnio długi sznur i krótki czasami też. I idziemy tam w dół rzeki. Zobaczymy, co nam los przyniesie. Na razie zero kontaktu z rybką. Nic nie widziałem, nic nie słyszałem. No, zobaczymy. Spod mostu wyruszamy i idziemy. Oj tak, bez kontaktu z rybką. Wszystkie dołki tam obrzucałem krótką nimfą. Zmieniłem muszkę. O, copper head. Dość ciężka nimfka na haku dziesięć. Żeby to na to jest głęboko. Po opadach wysoka woda. Troszkę trącona. Zobaczymy jeszcze. No bez kontaktu z rybą. Może coś się jeszcze wydarzy. O, zejdziemy sobie tutaj i zobaczymy. W początku troszkę dłuższym sznurem tutaj kaperuję. Tu już woda zwalnia troszkę.
Ale nic nie widzę tutaj, żadnych spektakularnych wyjść i zbiórek nie ma, także sucha odpada. No mówię, woda trącona jest po deszczach i burze były, także troszkę nietrafiony termin, ale nie mam wyboru po prostu, no. Kupę rzeczy różnych, aj, już to branie. No tu taki jest metr wody i głębiej. Tu już schodzi. Piękny, piękny dołek, ale pusto, pusto, aj. No rybki. Współpracować jakieś. Lipienie. Pstrągi. Już kilka lat mnie tu nie było i coś się pozmieniało, widzę. Nie na plus, niestety. Jak tu zawsze były rybki. Mniejsze, większe. Na razie jest pusto. Taki pierwszy wakacyjny wypad muchowy. No będzie tego więcej. Teraz troszkę czasu będę miał. Także się pospotykamy nad wodą. I seria Urbanovicz Fishing Series. Może spławiczek jeszcze będzie. No na pewno będzie. Spinning. No i mucha, wiadomo. Stepy muchowe. Także będzie na kanale od czasu do czasu. A może i częściej coś ciekawego. Byle rybki współpracowały, bo na razie to pusto. Aż nie chce mi się wierzyć na tym odcinku górskim. Troszkę dłuższym sznurem. Tu już jest głęboko, tutaj nie wejdę. No ale idealny, idealny dół. Troszkę zwalnia woda, no i dupa. Idziemy dalej. Są łachy takie piachu. No tak to w naszych pomorskich rzeczkach właśnie wygląda. Dość ciężkie technicznie muchowanie jest. Dość ciężka nimfa, żeby ona do dna schodziła dość szybko. Suchej muchy nie wiąże, bo to nie, nie ta pogoda. Widzę, że żadnych much. Tak jak mówię, no burzowa pogoda jest, tak? Dzień przerwy między opadami i burzami, także lepszego terminu nie udało mi się zorganizować. O, tu trawy płyną.
Ale tego zielska i pod krzaczek. Czasami pod samymi nogami może lipień stać, ale nic, pusto. Skrócę trochę sznur. No nic. Jest, jest, jest rybka i to nagrana, piękny lipionek. A nie, to nie jest lipień. Co to jest? Pstrąg. Ale piękny pstrąg, zobaczcie. Ale farta mam. O, piękny, piękny, zobaczcie. Ha! I zobaczcie, jaka piękna rybka. Wow, i na tą nimfkę jest wydubany. Poszedł. Ha, ha! Nic, pusta woda i nagle jak Filip z popiołów. Syro i piękny potok. Tak trzymać. Jest! Lecimy dalej tutaj jeszcze. Jednak ta nimfka e, z mosiężną główką robi robotę. Dość ciężka. Nic.
Hak bezzadziorowy. Jeszcze tutaj dołek obskoczymy dość krótkim sznurem. I idziemy dalej. No, tu jest koło metra, półtora metra wody. Tam są doły po dwa metry, także tak o. Troszkę wypuścimy sznurka. Trzeba uważać tak. Drzewa bardzo nisko, metr nad wodą są. Aj, aj, aj. I obserwujemy koniec sznura. Jakikolwiek nienaturalny ruch tniemy. Spodziewałem się lipieni, a tu nic. Potokowy pstrąg, widzicie jak ładnie. I sto procent skuteczności. Jedno branie, rybka wyciągnięta, sfilmowana. Pięknie. Szkoda, że więcej tych rybek nie ma. Może coś będzie, jak będziemy jeszcze w dół rzeki szli. O. I ósemeczka.
Aj. Wycięta łacha. Piach widzicie, o tu. I takim dłuższym sznurem tutaj, bo tu jest około dwóch metrów. Nawet płynie dość wartko. Tak, żeby szybko ta nimfa do dna się dostała. No niestety trzeba orać tutaj. Finezji nie ma. Suchej muchy zbiórek zero. Muszki też na razie nie wylatują, może pod wieczór. No tak jak mówię, burzowy okres na Pomorzu. Burza, słońce, burza, słońce, deszcz i tak w kółko. Jak widzieliście na początku filmu niedawno wróciłem z koncertów, z festiwali, a i już myślałem, że branie, Kołobrzeg. No i teraz wakacyjne wyjazdy, no i oczywiście jak znajdę czas, to oczywiście naturalnie wędkarstwo muchowe, spinningowe, spławikowe. Na ile czas pozwoli, będzie wędkarstwo na kanale oczywiście, bo to jest główny content, także zapraszam na kolejne filmy. A tu na razie obławiamy bez kontaktu z rybką. Prześwietlona woda. Tu też jest, dołki są, jest rynna. No i szukamy rybek, szukamy na krótkiej nimfie. No więcej nie można się rozwinąć, jak zobaczcie, o. Tu powalone drzewa, tu jest nurt i dołek i obławiamy. Nic tutaj nie ma. Tu jest taki fajny odcinek. Wypłycenie i kamienie i taka jest, nurt bardzo przyspiesza, tak? Z tego dołka tutaj. Tu nic nie było. Idziemy dalej na płytkie. Piękne miejscóweczki są, tylko płyciutko. O, zobaczcie, jak białka. Trzęska czasami. Tutaj porzucamy, gdzie główny nurt jest, po bokach. I środek płytki kamienie. Tu idziemy. Oj tak. Tu jest dojście w ogóle. Średnio to widzę. Kolejna miejscówka. Tu są rynny. Przyspiesza. Nurt. Może jakiś lipień. Wymarzone miejsce. Takie kamienie, kamieniste dno.
Wartki nurt. Zobaczymy. Jakiś lipionek by się zameldował. Byłoby pysznie. Cały czas krótki sznur w zasadzie. Nimfa. Jedziemy. Zobaczmy tutaj. Za tym powalonym drzewem. Już się robi głębiej. Wejdziemy troszkę w nurt. Tu są jakieś kamienie, widzę. No zobaczymy. Mamy kontakt z przynętą, z muchą. Likwidujemy nadmiar sznura, jak jest szybki prąd, ósemeczka. I operujemy dłuższym sznurkiem. Nie, nic tu nie ma. Szkoda, bo miejscóweczka jest lipionkowa. Urocza miejscówka lipieniowa. Już troszkę nurt zwalnia, coraz głębsze doły są. Łachy piachu. Schodzę cały czas w dół rzeki. No ale nic, słuchajcie, martwi mnie jedno po tych trzech latach, latach przerwy chyba tutaj, u mnie na odcinkach specjalnych, po prostu lipienia nie ma. Mam muchę lipieniową, oram dno, dołki wszystkie, ołem głębsze miejsca do dwóch metrów. I nic, słuchajcie, pstrąg tylko. To mnie zastanawia, bo jeszcze nie ma zawodów. Dopiero za parę tygodni chyba tu będą się rozgrywać. Puchar Trójmiasta, czy nawet za miesiąc. Ale widzę, że ale zawsze lipionki jakieś były. Wejdziemy jeszcze w dół rzeki. Za dużo czasu nie mam. No w tych miejscach powinny być lipienie na bank. Po prostu piękne, nie? Miejscóweczki są. Krótkim sznurem operuję. Średnim to maksymalnie. Nic więcej.
Się nie dzieje. O! Aj, myślałem, że znów włączę kamerę przed braniem i wyczuję pismo nosem. No niestety. Tak dobrze nie jest, nie jest. Za każdym razem, wiadomo. Wędkarstwo uczy pokory. To każdy wie. Ale jest cudownie, przepięknie. Lipcowe popołudnie. Petarda. Jeszcze z tej strony obłowię miejscówę. Pod drzewkami. To jest taka łacha. Obłowię jeszcze tutaj, pójdę dalej jeszcze troszkę. Jak nic nie będzie, to niedługo zmykam do auta. Ważne, że dzień nad przepiękną rzeką. Rybka w ręce była. Pięknie się wpiął pstrąg potokowy. Mogę być zadowolony. Na pewno tutaj wrócę za parę tygodni. Może jeszcze na inny odcinek specjalny. Zobaczymy. No ta miejscówka to widzę. Pusto. Pusto, pusto. Może pokute. Może po prostu ich nie ma. Okej. No rzeczką fajnie, ale tutaj wyjść z niej to ło, panie. Grubo. Ale jesteśmy. No jeszcze kawałeczek tam pójdziemy, zobaczymy. Coś pięknego. Ale lipieniowa miejscówka. Zobaczcie tu. Kurde, z dwa, dwa i pół metra głębokości, wolny nurt, spowalnia tutaj, zwęża się rzeka i lipieni uwielbiają takie coś, ale tu tam dalej nic nie oczkuję. Nie widzę wyjść żadnych zbiórek.
Głęboko schodzę nimfą na dwa metry. No niestety, tu po prostu murowany lipień, nie? Ale zero, nic, nawet dotknięcia nie miałem. O, nic. Spróbuję jeszcze tu w sierpniu. Albo nawet we wrześniu. Te odcinki tutaj bardziej nizinne za lipieniem. Może jakieś suche muszki będą. Może będzie jakieś, nie wiem, chrusty jakieś. Zobaczymy. Kiedyś miałem lipienie na suchą muchę. Teraz nic, zero. Dobra, idziemy jeszcze tam w dół. Zobaczymy, co się wydarzy. Miałem branie, słuchajcie. Tylko jest niedostępny teren, tam jest ponad dwa i pół metra głębokości, ale tu właśnie, zobaczcie, tu piękne branie. Nie zdążyłem włączyć kamery. Lipień, na pewno, bo błysk widziałem ryby. Nie wiem, czterdzieści centów na pewno miał. Kilka razy szarpnął się wypiął. No tak jak mówię, nie wciąłem go dobrze, bo ledwo zauważyłem branie, nie? Ledwo sznur po prostu się tak drgnął. Ale niesamowite, tu jest dost... tu nie można zwodować tej ryby nawet. Tam jest muł, tam nie zejdę na dół. Ale baja po prostu, słuchajcie, jaka miejscowa. Tu jest dwa i pół metra. No. Wypuszczam sznur. No już ukuta rybka, ale coś pięknego tutaj jest. Tu brodzić nie można niestety. Jest za głęboko. Chociaż jak miał śpiochy, to może bym tutaj wszedł. Na tą łachę piachu. Ajeż. Gdybym to wciął, to była petarda. Piękna ryba. Ajajaj. Dobra, jedziemy dalej. Zobaczymy jeszcze kilka takich miejscówek. Może będzie wejście do wody jakieś korzystniejsze. Oj tak. Jeszcze kawałeczek. Jestem w tej miejscówce. Tutaj. Tu jest też kąpielisko nawet, że dwa, dwa metry. Tu huśtawka, jak widzicie. No nie widzę, słuchajcie, wyjść rybek, niestety. Piękna woda. O, widać, jak się kładą trzciny. Zobaczcie, jak pięknie. Epilog. Krótkie podsumowanie. Piękna miejscówka. Poszukałem lipienia, jak widzieliście, głębiej. No niestety w ogóle lipienia nie miałem. Nie miałem kontaktu z lipieniem nawet. Dziwne, bo zawsze tu więcej było niż pstrągów. Rybka jest na filmie, to najważniejsze. Piękne, piękne branie udało mi się sfilmować. Mało ryb.
Mało ryb.
Miałem jeszcze jeden kontakt, to też widzieliście zaraz po Po braniu i spięciu rybki włączyłem kamerę. Takie miejsce, jeszcze tam wrócę na chwilkę. Przepiękny. I to był chyba lipień, bo widziałem błysk taki srebrny i mogło to być czterdziestak nawet. Naprawdę kopnął fest. Ale nie wciąłem, bo ledwo co zobaczy, zobaczyłem branie na sznurze, bo zaległości w, no, w gęstwinie tam nawet nie mogłem jak zejść na dół, tam dwa metry i, i, i no nie było nawet jak wejść do wody i zwodować ewentualnie rybkę, także dobrze się spiął. Kontakt także był. Tutaj poprawka. No cóż, piękne, piękne, piękna rzeka, piękne okoliczności przyrody. Nareszcie nad wodą mogłem się podzielić tą muchową, wędkarską przygodą. No i zapraszam na kolejne odcinki Urbanovicz Fishing Series. Powinny być częściej, choć teraz troszkę wyjazdów wakacyjnych nareszcie. Może woda stojąca, spinning casting, spławik na pewno, sobie nie odmówię. No i zapraszam na kanał, na kolejne filmy, w tym głównie wędkarski i muchowy step jakiś, ukręcę muchę, teraz będę miał więcej czasu, mam nadzieję, i, i ponadrabiam z zaległości, także zostańcie ze mną. Wszystkich tych, których goszczę pierwszy raz na kanale, zapraszam do subskrypcji, a wszystkim innym dziękuję za uwagę, za obejrzenie filmu i do zobaczenia, usłyszenia niebawem w pięknych okolicznościach. A jakich? Zobaczymy. Cześć, na razie, ahoj. Bojanowo!